Witam Państwa bardzo serdecznie na gali rozdania nagród filmowych Złote Kartery dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jest mi niezwykle miło, że mogę w tym roku poprowadzić tą galę i uhonorować zarówno te najlepsze, jak i te najgorsze filmy, jakie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim pokazały się na YouTubie na kanale tysiąc Piw i Napraw. W tej chwili nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zachęcić Was, żebyście otwierali browary i lecimy z odcinkiem. Spośród wszystkich trzydziestu sześciu nominowanych filmów tylko jeden otrzyma główną nagrodę w tej gali, czyli Złote Kartery. Złote Kartery będą należały do filmu, który zdobył największą ilość wyświetleń, największą ilość łapek w górę i największą ilość komentarzy. Tylko ten jeden film otrzyma główną nagrodę w tym konkursie, jaką są wykonane ze złota. Powiem, że są ze złota, a później ktoś je kupi na giełdzie w Łodzi. Kartery do silnika dwubiegowego Rometa zero dwadzieścia trzy. Jaki to będzie film? Przekonamy się wkrótce. Moi drodzy, jeszcze na początek krótka statystyka. W zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, wszystkie filmy na YouTubie wyświetlono prawie milion sto tysięcy razy. Subów, które nam przybyły, było sześć tysięcy czterysta czterdzieści, także bardzo fajna perspektywa do tego, żeby w następnym roku pod koniec zbliżyć się do liczby dwudziestu tysięcy subskrybentów, do czego bardzo serdecznie Was zachęcam, bo z tego, co widzę po statystykach na YouTubie, widzowie bez subskrypcji to aż osiemdziesiąt cztery procent całego ogółu widzów tego kanału. Także drodzy widzowie, gdzie jesteście, nie bójcie się, wbijajcie suby, wbijajcie łapy w górę i w przyszłym roku widzimy się już wtedy na pewno na dwadzieścia tysięcy subskrybentów, na co bardzo liczę.
Zeszły rok przyniósł nam także trzydzieści sześć super produkcji, które pojawiły się na tym kanale, plus trzy shortsy, czyli króciutkie filmiki, takie max do minuty, wiecie, takie trzy filmiki udało mi się na YouTube'a w zeszłym roku wrzucić. Na początek zaczniemy od tych najsłabszych filmów. Moi drodzy, najsłabszym filmem w zeszłym roku pod względem ilości wyświetleń było przygotowanie do giełdy motocyklowej w Łodzi. Film ten obejrzało ledwo trzy tysiące siedemset osób. No, w sumie nie dziwię się wam, bo ten film naprawdę był słaby i robiłem go z myślą taką na zasadzie takiej zapchaj dziury, bo naprawdę wtedy nie miałem zupełnie pomysłu, co nagrać i tak dosłownie na szybko go zmontowałem, żeby aby tylko coś wrzucić, aby coś było. Także nie dziwię się wam, macie wybaczone trzy tysiące siedemset wyświetleń, jest to jak najbardziej zasłużona ilość widzów dla właśnie tego filmu. Najkrótszym filmem, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pokazał się na tym kanale, był film zarazem ten pierwszy, który w ubiegłym roku się pokazał, czyli Bananowy wał korbowy. Wtedy w podstodolniaku jadowitym zorientowałem się, że wam, mam krzywy wał korbowy i ten film trwał ledwo siedem minut pięćdziesiąt dwie sekundy. Również niezbyt się do niego przyłożyłem, bo tam zdaje się też jakaś liczba wyświetleń nie była zbyt imponująca, ale też w sumie się wam nie dziwię, bo to też nie było nic specjalnego. Poprzednie za to e, epizody z podstodolniakiem jadowitym cieszyły się ogromną popularnością, szczególnie ten pierwszy, w którym był on wydobywany ze stodoły. Wtedy ten film obejrzeliście chyba w okolicach stu osiemdziesięciu tysięcy osób i to jest świetny wynik, ale ten wynik zaliczamy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli jeszcze poprzedni. Następnym filmem będzie ten, który uzyskał najmniej komentarzy w ubiegłym roku, a był to film dotyczą-, dotyczący czyszczenia kolektora wydechowego w Mercedesie Sprinterze. Słuchajcie, tutaj też się wam specjalnie nie dziwię, bo ten film również to była taka trochę nuda dla osób, które właściwie subskrybują ten kanał, którzy oglądają ten kanał, dla osób, które głównie interesują się tą motoryzacją zabytkową jednośladową. Co was interesuje jakiś Mercedes Sprinter z dwutysięcznego roku, który ma zasrany układ dolotowy i musiałem się babrać w tej smole i go czyścić? No nic ciekawego, no więc komentować tutaj też nie było czego. Wrzuciliście mi ledwo dwadzieścia dwa komentarze do tego filmu, z czego chyba tam z osiem to było moich odpowiedzi na wasze pytania, więc pff, naprawdę aż się oplułem, bo muszę popić. O. Mm. Więc macie wybaczone dwadzieścia dwa komentarze, luks. Najmniej docenionym filmem przez was, drodzy widzowie, czyli filmem, który uzyskał najmniej łapek w górę, był film hm, Czyszczenie kolektora dolotowego w Sprinterze.
<laughs> Czemu mnie to nie dziwi? Tak, oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, nie jesteście fanami pojazdów śladowych, a tym bardziej z lat dwutysięcznych, więc pewnie bardziej byście chcieli oglądać polonezy, duże Fiaty, tego typu klimaty, nie czuję, że rymuję. Także tutaj też macie wybaczone filmik, taka też trochę zapchaj dziura, po prostu coś robiłem, przy okazji uznałem, że to nagram i może pójdzie, ale nie poszło. Trudno. Przechodzimy teraz do kategorii tych naj, ale takich na plus, czyli najlepsze, największe, najbardziej super. Film, który uzyskał największą liczbę wyświetleń, celowo zostawię na sam koniec odcinka, więc oglądajcie do końca, bo tam czeka was, myślę, zaskoczenie? Nie, chyba nie, ale mimo wszystko oglądajcie. Najdłuższym filmem, który pojawił się na tym kanale, była wyprawa na magazyny Dezametu. No, wyprawa na magazyny Nowej Dęby, czyli film, który wrzuciłem stosunkowo niedawno, zdaje się jakieś trzy cztery tygodnie temu, jeżeli oglądacie to teraz w dniu premiery. I ten film powstał tak naprawdę z potrzeby serca, z potrzeby podzielenia się z wami wszystkim tym, co doś-, czego doświadczyłem w Nowej Dębie, co widziałem, co zabrałem stamtąd, yy, tych wszystkich dokumentacji technicznych, tej całej wspaniałej przygody, którą przeżyłem w dwa tysiące ósmym roku. Bardzo się cieszę, że ten materiał się pokazał i ten materiał zapoczątkował też nową serię odcinków, o czym wspominałem na początku tamtego odcinka, która będzie dotyczyła poniekąd Rometa Harta i wielu aspektów związanych właśnie z tym motorowerem, także trzymajcie tamtą serię odcinków, bo naprawdę będzie bardzo ciekawie, z każdym odcinkiem będzie coraz, coraz lepiej. I tak, jeżeli chodzi jeszcze o ten film do wyprawy do Nowej Dęby, obejrzeliście go, nie, nie obejrzeliście go, znaczy tak, obejrzeliście go, yy, a oglądaliście go przez całe trzydzieści osiem minut i ileś tam sekund. Także to był najdłuższy film i też bardzo przypadł wam do gustu. Co mogłoby świadczyć o tym, że ten film również uzyskał największą ilość komentarzy filmów, spośród wszystkich filmów, które pojawiły się w zeszłym roku, bo ten film zdobył dwieście sześćdziesiąt siedem komentarzy, z czego wszystkie były pozytywne. Bardzo dobrze przyjęliście ten film, także ten film zdobywa jakby dwie nagrody za tak, yy, najdłuższy nakręcony na tym kanale w zeszłym roku oraz ten, który zdobył najwięcej komentarzy w zeszłym roku. Filmem, który był najbardziej docenionym z filmów w zeszłym roku, który zdobył najwięcej lajków, pod którym dawaliście ich najwięcej, sypaliście tymi lajkami normalnie, tak, sypały się na mnie zewsząd te lajki, to po prostu tych lajków nawaliliście tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery. Bardzo dobry wynik, bo rzadko się zdarza, żeby któryś z moich filmów przekroczył tysiąc lajków. Więc naprawdę świetnie, ekstra. Film, który został wyświetlony w największej liczbie ilości wyświetleń, jeszcze z nim musimy chwilkę poczekać. W tej chwili e, reklamy. Ach, przerwa. Trochę gardło przepłukać. No.
Pani Krysiu, puder na nosek poproszę. Och, och, mnie tu ściska w gardle. Ale to takie prawdziwe złoto. Ten, co zdobędzie tą nagrodę, to uuu, ale będzie ekstra. Zaraz wchodzimy na wizję. Dobrze, wchodzimy na wizję, tak? Dobrze, dobrze, już się przygotowuję. Już, już, już. To co, teraz lecimy ze statystykami. Dobra, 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 okej. Witam Państwa po przerwie, witam na gali rozdania nagród Złote Kartery dwa tysiące dwadzieścia cztery, w której uhonorujemy złotymi karterami wykonanymi ze szczerego złota film, który uzyskał największą ilość wyświetleń w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na kanale tysiąc Piw i Napraw. Proszę Państwa, jeszcze zanim przejdziemy do y, kategorii finałowej, przedstawię Wam troszeczkę statystyk. Najwięcej z Was ogląda ten kanał będąc, mieszkając w Polsce. Jest to aż osiemdziesiąt osiem procent całego ogółu osób, widzów na tym kanale. Na drugim miejscu z wynikiem trzy i cztery dziesiąte procent są osoby mieszkające w Niemczech. Na trzecim miejscu są osoby mieszkające na Wyspach Brytyjskich, które stanowią jeden przecinek trzy dziesiąte procent całego ogółu. Natomiast na czwartym miejscu znajdują się Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. Tutaj zero przecinek siedem procent osób oglądających ten kanał. Lwią część całej widowni tego kanału stanowią mężczyźni i jeżeli chodzi o tematykę ka-, tego kanału, nie jest to tajemnicą. Stanowią oni aż dziewięćdziesiąt pięć procent całego ogółu, natomiast pięć procent stanowią kobiety i jest mi niezmiernie miło, że i kobiety znajdują czas na to, żeby oglądać te wszystkie głupoty, które ja wam tutaj pokazuję. Zapomniałem dodać, że kategoria finałowa nie dotyczy filmów shorts. W zeszłym roku, jeżeli chodzi o shortsy, pojawiły się trzy, które dotyczyły, dwa dotyczyły piły łańcuchowej Stihla, czyli tej piły. Piła skradła wasze serca i oglądaliście ją bardzo dużo razy, szczególnie właśnie dzięki shortsom. Tak, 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 właśnie ta piła. Bardzo wam się spodobała. O niej gwarantuję wam, że filmy jeszcze będą. Nie porzucam tego tematu, jeszcze będę wam ją pokazywał, także wrócimy do niej. Na razie odkładam. Tak, także jeżeli chodzi o shortsy, bardzo chętnie oglądaliście sobie właśnie piłę polskiego Stihla i skradła ona wasze serca w takiej ilości, że aż dwieście dwadzieścia dwa tysiące osób odtworzyło shortsa ze Stihlem. Tak, to była rekordowa ilość, jeżeli chodzi o shortsy, ale jakby powiedzmy shortsy nie wpływają na kategorię finałową, tylko filmy długometrażowe. Moi drodzy, myślę, że jeszcze warto jest poruszyć kwestię filmów, które były dla mnie największym pozytywnym i negatywnym zaskoczeniem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wybrałem po trzy filmy z każdej z tych kategorii i tutaj moje zaskoczenia dotyczyły na przykład ilości wyświetleń. Właściwie tak, to chyba była głównie ilość wyświetleń, że albo na plus zaskoczyliście mnie tym, że obejrzeliście jakiś film bardzo dużo razy, a z drugiej strony <clears throat> Na minus, że jakoś nastarałem się, naspracowałem, a wy obejrzeliście to tam tylko o tyci, tyci, o tyle, o. Także słuchajcie, zaskoczenia na minus. Na minus na pewno moim zaskoczeniem, że bardzo mało doceniliście moją twórczość, był film z Osą. Pierwszy film ze skuterem Osa, który wrzuciłem na ten kanał. Obejrzeliście go tylko, albo aż, ale no właściwie dla mnie to tylko piętnaście tysięcy czterysta razy. Ja rozumiem, że temat osy jest taki trochę niszowy, mało osób ma osy, mało się osób nimi interesuje i może z tego to wynika, tak sobie to tłumaczę, ale generalnie jakiś taki mizerny ten wynik. Ja się nastarałem, żeby zrobić dla was tam fajny odcinek, ale jakoś, no, no nie pykło, no tak to czasami bywa. Drugim filmem, który był dla mnie negatywnym zaskoczeniem, jeżeli chodzi o liczbę wyświetleń, był również film o Rometach Ogarach dwieście, z których jeden był fabrycznie nowy. Te obydwa, znaczy ten jeden film o tych dwóch motorowerach obejrzeliście w ilości raptem ośmiu tysięcy wyświetleń. Tam też nastarałem się na to, żeby ten film wyszedł jakoś fajnie, natomiast z jakiegoś powodu nie doceniliście, może go nie zauważyliście, więc możecie to jeszcze nadrobić, ale tak się składa, że no tych wyświetleń nie było za dużo. Trzecim filmem, który był dla mnie negatywnym zaskoczeniem, był film o S H L M zero sześć T, czyli o wyjątkowo pięknym egzemplarzu zachowanym, który trafił w moje ręce w tym roku. Postanowiłem się nim z wami podzielić, natomiast wy uznaliście, że podzieliście się ze mną uwagą raptem piętnastu tysięcy pięciuset wyświetleń. No to tak też trochę mało. Myślałem, że jak na tak fajny, ciekawy motocykl, to jednak trochę bardziej to docenicie i tych wyświetleń będzie lepiej, więcej. No ale no, jeszcze zawsze możecie sobie nadrobić, do czego serdecznie was zapraszam. Natomiast takie zaskoczenia na plus, gdzie ilość wyświetleń przerosła moje najśmielsze oczekiwania, były filmy S H L M jedenaście sto siedemdziesiąt pięć Wiatr. Pokazałem wam taką S H L-kę, która jest po odbudowie, po remoncie tutaj u mnie i jak o ile oglądaliście wcześniejsze odcinki z jej renowacji, tak ten odcinek, który, w którym wam pokazałem wam ją po raz ostatni, w sensie takim, że już jak jest projekt skończony, jak ona już jest sprawna, jeżdżąca, jak wygląda w pełnej okazałości, obejrzeliście go aż osiemdziesiąt trzy tysiące razy. Brawa! Brawa, proszę Państwa. Następnym filmem, który też również pozytywnie bardzo mnie zaskoczył, był film o Romecie Ogarze dwieście, który nagrywaliśmy sobie pod Jabłonką, siedząc tam na ławce, o, nagrywaliśmy sobie taki odcinek i ten odcinek obejrzeliście czterdzieści jeden tysięcy razy. Wow! Mega wynik. Naprawdę również wielkie brawa.
Tak, trzecim filmem, który również bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, był film, który podwójnie bardzo mnie zaskoczył, bo to był film o W S C M sto pięćdziesiąt, który nagrywałem sobie tam gdzieś stojąc w polach. I powiem wam, że tego dnia tak mi się gadka nie kręciła, tak jakoś słabo w moim mniemaniu szedł mi ten film, szedł, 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 szedł mi ten film, że wy postanowiliście obejrzeć go w ilości sześćdziesięciu jeden tysięcy trzystu osób. Zbierałem szczękę z ziemi dzisiaj, gdy patrzyłem na tą ilość. Jesteście wielcy. Brawa dla was! Tak, także proszę Państwa, przebrnęliśmy przez wszystkie informacje, które zawiera ta oto karta, poza jedną. Jest tutaj jedna informacja, która dotyczy zwycięzcy całej tej dzisiejszej gali. Zwycięzcy, który otrzyma Złote Kartery dwa tysiące dwadzieścia cztery. Kartery, które należą się za najlepszy film w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Tym, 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 tym. W kategorii najlepszy film roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, długometrażowy, nagrodę Złote Kartery wygrywa film Junak z Szopy Mazurskiej. Tak, proszę Państwa, brawa! Junak z Mazurskiej Szopy skradł wasze serca. Ten film, chociaż pokazał się dosyć niedawno, bo raptem może ze dwa miesiące temu, to zdążyliście go obejrzeć już w ilości stu trzydziestu tysięcy wyświetleń przeszło. Gratulacje, brawa dla was i brawa dla tego filmu, który zdobył tą wspaniałą nagrodę. Woo! Tak, to jest zwycięzca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, zdobywca tej prestiżowej nagrody, jaką są Złote Kartery dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ten film na pewno nie powstałby, gdyby nie pomoc jednej osoby, która wtedy uczestniczyła ze mną w tym wyjeździe, dzięki której ten wyjazd jakby doszedł do skutku wtedy na te tam okolice Kętrzyna, tych Mazur, gdzie ja tego Junaka znalazłem. Niestety nie mogę wymienić z imienia, z nazwiska tej osoby, ale serdecznie jej bardzo dziękuję za wsparcie, za pomoc, za wszystko. Ta, ta nagroda należy się również dla niej, także jest to dla mnie podwójne szczęście, że właśnie ten film zdobył najwięcej waszych polubień. Ta historia urzekła was wszystkich i bardzo, z bardzo pozytywnym odzewem spotkał się ten film. Jest to dla mnie podwójne, potrójne, poczwórne szczęście, że tak się właśnie stało. W tym miejscu muszę jeszcze sprostować, że kiedy obejrzeliście ten film, wszyscy byliście nim zachwyceni, tylko jedna mała dziewczynka nie była tym zadowolona, bo U mnie w rodzinie jest tak, że jest powiedziane, że każde z dzieci ma swój motor. No i ten Junak też jest, do niej należy. Ja wtedy powiedziałem, że jest to mój Junak, no ale wiecie, no jak już obiecałem dziecku, że jest to, jest to jego Junak, no to hmm, przepraszam, że tak powiedziałem. Wtedy na tym filmie trochę się rozpędziłem, ale tak, ten Junak należy do jednego z dzieci. Proszę Państwa, w tej chwili nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pożegnać się z Państwem, życzyć udanego wieczoru, dopijajcie browarki, subskrybujcie kanał i widzimy się w przyszłym roku na gali dwa tysiące dwudziestego piątego. Mam nadzieję z wynikiem ponad dwudziestu tysięcy subskrybentów. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Ach. O Jezus. O. Brawo!